Cześć, z tej strony Natalia, wasza ulubiona kocia behawiorystka, tym razem z pomocnikiem. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jak podać kotu tabletkę. Wszyscy kociarze y, wiedzą, że podawanie kotom tabletek jest sportem ekstremalnym ym, i że naprawdę trzeba mieć do tego strasznie dużo cierpliwości i odpowiednie podejście, a mimo to i tak bardzo często się nie udaje. Słuchajcie, w internecie chodzą różne fajne filmy na temat tego, jak podawać kotu tabletkę, jak kota odpowiednio złapać i tak dalej. Natomiast problem polega na tym, że zazwyczaj na tych filmach są koty, które bardzo współpracują. I ja muszę Wam powiedzieć, że ja też mam takie współpracujące koty. One są naprawdę cudowne, ja mogę im podać do pyska wszystko, one mnie nie pogryzą, nie podrapią, co najwyżej tabletkę wyplują, ale dadzą sobie ją podać jeszcze raz. Więc ja mam wyjątkowe szczęście. Natomiast bardzo wiele osób takiego szczęścia nie ma. No i dla nich takie filmy instruktażowe, które skądinąd są bardzo mądre i działają, no to jakby nic im takie filmy nie dają, no bo po prostu zanim my zdążymy wykonać te wszystkie czynności, które się poleca, żeby zrobić z kotem, żeby on przyjął tabletkę, to kot już zdąży uciec pod łóżko albo na żyrandol, albo nas bardzo podrapie, my się zdenerwujemy i generalnie nic z tego nie będzie. No ale dobra, zacznijmy od początku. Ja Wam podlinkuję jeden taki film, w którym jest bardzo dobrze pokazane na żywym kocie, jak podać kotu tabletkę, takiemu, który jest spokojny i współpracujący. W skrócie rzecz biorąc, trzeba kota, i to jest taka ogólna zasada, trzeba kota najlepiej ustawić tyłem do siebie i go wsadzić sobie tak trochę między nogi, żeby on się nie cofał, bo jak kot nam się będzie cofał, to wiadomo, że my tej tabletki mu nie podamy dobrze. Łapiemy kota za tył głowy, odciągamy mu głowę do tyłu tak, żeby lusterko nosa było skierowane do sufitu. To powinno sprawić, że kot jakby tak odrobinkę uchyli paszczę, więc kiedy my lewą ręką trzymamy kotu głowę, to prawą ręką, prawym palcem tutaj y, możemy mu tą paszczę otworzyć i wrzucić tabletkę, albo zrobić to tutaj jakby tym, sorry, trzecim palcem, nie? Otworzyć kotu tabletkę, y, Boże, otworzyć kotu paszczę, odciągnąć tutaj mu żuchwę. E, trzymając palcem wskazującym i kciukiem tabletkę, możemy e, po prostu ją tak głęboko umieścić e, w gardle, zamknąć kotu paszczę i najlepiej poleca się, żeby troszeczkę mu przytkać nos na chwilę, żeby on po prostu musiał przełknąć, no i albo żeby mu troszeczkę pomasować gardło, żeby ten kot tabletkę również przełknął. I słuchajcie, teoria teorią, to wszystko bardzo fajnie brzmi, ale mm, co jeśli mamy kota, który po prostu nie da sobie tego wszystkiego zrobić? Albo na przykład jest to kot lękliwy, który dopiero do nas się do domu sprowadził i po prostu nawet się do nas nie zbliży, bo siedzi pod łóżkiem. No właśnie.
Wtedy, kiedy nie mamy czasu na to, żeby z kotem poćwiczyć takie pokojowe dawanie mu tabletki, no to trzeba to zrobić po prostu podstępem, czyli przemycić e, tabletkę w jakimś jedzeniu. I teraz uwaga, to jest bardzo ważne. Nie powinno się kotu podawać e, tabletki w jedzeniu, które on je tak normalnie na co dzień, w takiej normalnej bytowej karmie. Dlaczego? Dlatego, że jak kot e, ewentualnie wyczuje tę tabletkę, no to może się do tej karmy w ogóle na amen zniechęcić i już nigdy do niej nie wrócić, a w każdym razie nie po krótkim czasie, więc po prostu możemy sobie zrobić problem. Jeśli podajemy kotu tabletkę, to zawsze w innej karmie niż tą, którą kot dostaje na co dzień. Ja osobiście stosuję karmy filetowe, takie, za którymi właściwie większość kotów bardzo, bardzo przepada. Większość kotów za filetówkę to dałaby się pokroić. I w filetówce czasami możemy taką właśnie tabletkę, czy to rozkruszoną, czy w całości przemycić. Co to jest karma filetowa? Ja akurat stosuję Kosmę, pewnie wielu z Was tę karmę zna. Ona jest raczej dostępna w internecie, chociaż nie zawsze, można ją czasami dorwać w jakimś dobrym sklepie stacjonarnym, ale takich filetówek jest mnóstwo na rynku. Na przykład marka Moments takie filetówki ma, Miamor coś takiego również produkuje, Chessir, bodajże Stutzi. Generalnie mniejsza o firmę, tak naprawdę bardziej chodzi o to, żeby to właśnie była karma filetowa. Ja tutaj mam jakby tak, o, rozpakowany kawałek takiej karmy, to widać, że to jest po prostu samo mięcho. Taka karma nie ma dodatków witaminowych zazwyczaj, nie ma tauryny, więc ona się nie nadaje do karmienia kota tak na co dzień, ale właśnie nadaje się do przemycania różnych rzeczy, dlatego że ona jest dla kotów bardzo smakowita. Możemy wybrać wersję bardziej rybną, możemy wybrać wersję bardziej e, drobiową albo mieszaną, co tam wasz kot lubi. E, I właśnie w takiej karmie, czyli niebytowej, niecodziennej, tylko takiej wyjątkowej, specjalnej, można próbować przemycić um, leki. W czym jeszcze można próbować przemycić leki? W sosikach, takich wiecie, w takich pojedynczych tubeczkach, w budyniach, takich większych um, saszetkach lub też w zupkach dla kotów, które można znaleźć czy to w internecie, czy w większości sklepów stacjonarnych. Jeden z takich e, przysmaków na pewno znajdziecie. Słuchajcie, ja wiem, że to nie są dobre rzeczy, że one składowo zazwyczaj nie są jakieś super, ale w przypadku, kiedy musimy kotu dać leki, to wybieramy tutaj mniejsze zło. Wiadomo, że mm, przysmaki, w których przemycamy właśnie lekarstwa, to nie jest karma bytowa. My tych przysmaków nie będziemy dawać non-stop, codziennie dużo. To ma nam po prostu pomóc w jakiś sposób y, kota leczyć w miarę bezstresowo i dla kota, i dla nas, więc naprawdę nie czepiajmy się, że tutaj te przysmaki mają jakieś bardzo, bardzo złe składy. Grunt, żeby kot po prostu je zjadł. Wiadomo, że warto podawać najmniejszą y, możliwą ilość, która będzie potrzebna, żeby kotu tą y, tabletkę przemycić.
Oczywiście zawsze warto wybierać em, składowo lepsze przysmaki niż gorsze, no ale umówmy się, że naprawdę nadgorliwość na, y, gorsza od faszyzmu. Ja osobiście tak uważam, możecie się oczywiście ze mną nie zgadzać. No ale co jeśli kotu się nie da w przysmaku płynnym przemycić leku? Istnieje jeszcze coś takiego, co się nazywa Pill Assist. To robi marka Royal Canin. Ten Pill Assist jest w wersji dla psów, jest w wersji dla kotów, chociaż szczerze mówiąc ostatnio jest on bardzo, bardzo trudny do dostania. Ja nie wiem, czy oni się z tego wycofali, czy to może jakaś chwilowa przerwa. To są takie niby mięsne kieszonki, wiecie, ale tam mięsa to jest nie za dużo, które no, wyglądają jak właśnie taka kieszonka z dziurką, do której możemy włożyć przysmak i próbować w ten sposób kotu przemycić lek. Również ten Pill Assist jest taki dosyć miękki jak plastelina, więc ostatecznie jeśli mamy lek sproszkowany, możemy spróbować zagnieść właśnie ten proszek z tą plasteliną i w ten sposób podać ym, tabletkę kotu. Ja y, robię tak y, właśnie z jednym z moich kotów, nie z Aleksem, którego tutaj widzicie z tyłu, tylko z Sasetką, która śpi gdzieś na łóżku, nie widać jej. I ona bardzo dobrze przyjmowała leki właśnie z tym Pill Assistem. Ja naprawdę wiem, że marka Royal Canin to nie jest marka, która produkuje dobre jedzenie dla zwierząt, ale słuchajcie, patrz punkt pierwszy. Ważne jest, żeby kotu podać lek. To nie jest coś, ten Pill Assist, czym będziemy kota futrować codziennie do końca jego życia, więc naprawdę jakby zluzujmy tutaj majty. Leczenie jest najważniejsze. Pamiętajcie, że wszystkie metody siłowe stosowane wobec kota, zawijanie go w purito tak zwane, przyduszanie do podłogi kolanem, trzymanie za ręce, za nogi w trzy osoby, unieruchamianie, to jest zawsze ryzyko, że kot będzie się bronił instynktownie. Koty bardzo nie lubią być ograniczane, koty nie lubią być krępowane, koty nie lubią być więżone i tego rodzaju sytuacja bardzo często budzi w nich taką instynktowną chęć wyswobodzenia się, nawet jeśli nic się złego jeszcze nie dzieje. Oczywiście zrozumcie, że kot nie rozumie, że mm, przytrzymanie go celem podania mu leku to jest dla jego dobra. On upatruje w tym chwilowej tortury i czegoś okropnego, więc nie należy mieć do niego pretensji, że on próbuje się przed tym bronić, czasami nas udrapie czy ugryzie. Taka sytuacja jest dla niego bardzo stresująca, więc warto mu tego stresu um, odjąć, ograniczyć mu ten stres. Jak to się robi? Poprzez stopniowe przyzwyczajanie kota do podawania leków. Słuchajcie, to się da zrobić w drodze treningu klikerowego, tylko z taką y, uwagą, że to jest trening, który jest rozłożony na co najmniej kilka tygodni, podejrzewam. Jak to się robi? Słuchajcie, ja nagrałam taki filmik o podstawach treningu klikerowego, on jest podlinkowany w opisie tego filmu, więc W razie czego uzupełnijcie sobie podstawy. Natomiast kiedy już podstawy macie, kiedy macie kliker uwarunkowany, no to możemy startować z uczeniem kota na przykład właśnie współpracy przy podawaniu tabletek. I e, robi się to w ten sposób, że e, musimy jakby wyobrazić sobie, w jaki sposób e, przebiega proces podawaniu, e, podawania kotu leku, czy to jest tabletka, czy to jest na przykład zakraplanie oczu, czy to jest czyszczenie uszu. Musimy ten proces podzielić na mniejsze kawałki i e, trenować z kotem każdy kawałek z osobna. Czyli na przykład, jeśli chcemy kota nauczyć, żeby on spokojnie siedział nam jakby między nogami i żebyśmy mu spokojnie mogli odchylać ten pyszczek i żeby on sobie dał spokojnie otworzyć paszczę i wrzucić tabletkę, to my musimy każdy, każdy z tych elementów, czyli spokojne siedzenie między nogami, podnoszenie głowy, otwieranie dzioba, wrzucanie tabletki, zamykanie paszczy, my musimy to po prostu ćwiczyć z osobna. Ćwiczyć poprzez stopniowe i delikatne jakby powtarzanie jednej czynności po kilka razy i nagradzanie. Czyli na przykład jeśli zaczynamy dopiero takie szkolenie, to bierzemy sobie kliker, bierzemy sobie załóżmy tam, nie wiem, pięć przysmaków i ćwiczymy z kotem to, że bierzemy go właśnie tak między nogi, tak między kolana, jak to jest na filmiku numer jeden podlinkowanym do tego wideo. Sadzamy go tak, dajemy przysmak, raczej klikamy, dajemy przysmak i już. Możemy odrzucić jeden przysmak, żeby kot sobie odszedł, po czym znowu tak siadamy i go tak ustawiamy, żeby był właśnie między naszymi kolanami, klikamy, dajemy przysmak. Chodzi o to, żeby kot po prostu dostawał nagrodę za to, że daje się wsadzić między nogi i, i już. W dalszej części tego szkolenia y, dajemy kotu coraz później tą nagrodę, żeby on coraz dłużej nam między tymi kolanami siedział, zanim jeszcze tą nagrodę dostanie. I to pozwoli kotu y, po prostu dłużej się relaksować między tymi naszymi kolanami i siedzieć spokojnie. W następnej kolejności ćwiczymy z kotem na przykład właśnie to po podnoszenie głowy, czyli łapiemy kota za tył głowy, klikamy, dajemy przysmak. Łapiemy kota za tył głowy, klikamy, dajemy przysmak. Właściwie to tak się powinno kota łapać, sorry, nie tak, tylko tak. I stopniowo, tak jak za poprzednim razem, po prostu wydłużamy ten moment, kiedy kota troszeczkę przytrzymujemy i nie dajemy mu tego przysmaku tak szybko, tylko troszkę później, żeby on po prostu um, rozumiał, że można chwilę w takiej pozycji wytrzymać, yy, dwie, trzy, pięć sekund. To nam da po prostu więcej czasu na pracę. Potem ćwiczymy odchylanie głowy i znowu robimy to odchylanie, klikanie, smaczek, odchylanie, klikanie, smaczek. Potem yy, troszeczkę dłużej trzymamy, żeby kot nie dostawał tej nagrody od razu.
Rozumiecie zasadę, prawda? Że zaczynamy od czegoś bardzo prostego, bardzo krótkiego, czyli poziom wyzwania jest na poziomie bardzo niskim i dopiero stopniowo, stopniowo zwiększamy, nagradzając, pokazując kotu, o co nam chodzi, będąc bardzo, bardzo cierpliwym i kończąc w momencie, kiedy e, widzimy, że kot za chwilę się zniecierpliwi i za chwilę już nie będzie chciał z nami współpracować. Więc w praktyce dwa, trzy, cztery powtórzenia to jest maks. Nigdy nie przeciągamy treningu klikerowego za długo. On ma zawsze być dla kota bardzo przyjemny, zawsze ma być bardzo nagradzający i zawsze bardzo fajny. Tylko wtedy osiągniemy sukces. I analogicznie do tego, co Wam opowiedziałam przed chwilą, możemy kota uczyć cierpliwości właśnie przy zakrapianiu oczu, przy czyszczeniu uszu, przy obcinaniu pazurów. Tylko zasada jest taka, że musimy być bardzo, bardzo cierpliwi i działać bardzo, bardzo powoli. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Bardzo proszę o subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i udostępnienie, dlatego że te wszystkie rzeczy bardzo, bardzo pomagają w rozwoju mojego kanału, w rozprzestrzenianiu się tych treści do szerszej grupy odbiorców. Możecie mi również postawić wirtualną kawę, jeśli doceniacie moją pracę. Link do wirtualnej kawiarni jest w opisie tego wideo, a ja widzę się z Wami już wkrótce.